Modlitwa pamięci, światła i miłosierdzia za dusze cierpiące w czyśćcu. Panie Boże, staję dziś przed Tobą w ciszy, nie z pośpiechem, nie z listą próśb, ale z sercem, które chce pamiętać. Bo są tacy, Panie, którzy już nie potrafią wołać, nie potrafią się modlić, nie potrafią zmieniać niczego, mogą tylko czekać. Czekać na światło, czekać na Twoje miłosierdzie, czekać na miłość, która przyjdzie do nich przez innych. Panie, dziś chcę być jednym z tych, przez których przychodzi miłość. Oddaj Ci już dusze cierpiące w czyśćcu, te znane i te zupełnie zapomniane, te, za które ktoś się modli i te, których imię nie padło na ustach żywych od lat. Dusze matek i ojców, którzy kochali niedoskonale, dusze dzieci, które nie zdążyły dorosnąć, dusze ludzi prostych i dusze tych, którzy wiele znaczyli w świecie, a dziś nie znaczą nic poza Twoim spojrzeniem. Panie, Ty widzisz ich inaczej niż my, nie przez pryzmat błędów, ale przez pragnienie miłości, które w nich pozostało. Proszę Cię, niech moje słowa dotrą tam, gdzie nie dociera już ludzki głos. Niech moja modlitwa stanie się dla nich ulgą, niech stanie się kroplą światła w miejscu, gdzie wciąż trwa oczekiwanie. Panie, wierzę, że czyściec nie jest miejscem rozpaczy, ale nadziei, która jeszcze boli. To ból duszy, który już widzi, kim jest Bóg i jak bardzo go pragnie. To ból miłości, która nie została jeszcze nasycona. Otul ich, Panie, niech Twoje miłosierdzie będzie dla nich jak oddech, jak ciepło, jak obietnica, która się spełnia. Proszę Cię szczególnie za dusze najbardziej samotne, za tych, którzy umarli nagle, za tych, którzy odeszli w gniewie, za tych, którzy nie zdążyli przeprosić, za tych, których życie było ciężkie i których, którzy nie potrafili kochać tak, jak chcieli. Panie, Ty znasz każdy niedokończony gest, każde niewypowiedziane przepraszam, każde kocham, które nie padło. Weź to wszystko i przemieniaj w miłosierdzie. Dziś, Panie, chcę także pamiętać o tym, że ta modlitwa dotyka również mnie. Bo ucząc się modlić za zmarłych, uczę się, jak żyć. Uczę się, że nic nie jest obojętne, że każda decyzja ma wagę wieczności, że miłość ma sens nawet wtedy, gdy nie widać jej owoców. Panie, daj mi serce czujne, takie, które nie zapomina o tych, którzy przeszli już przez bramę śmierci, takie, które wierzy, że modlitwa nie kończy się na ziemi. Niech ta modlitwa będzie mostem między światem żywych i zmarłych, między cierpieniem i nadzieją, między oczekiwaniem i spełnieniem. A gdy przyjdzie dzień, w którym i ja stanę po drugiej stronie, spraw, Panie, by ktoś pamiętał także o mnie. By ktoś wyszeptał moje imię, by ktoś ofiarował chwilę ciszy, by ktoś zapalił światło modlitwy. Panie miłosierny, oddaję Ci dusze czyśćcowe, oddaję Ci ich cierpienie, oddaję Ci ich tęsknotę. Niech spoczną w Twoim pokoju, niech doświadczą pełni światła, niech radość nieba stanie się ich domem. Amen.